Siemanko, siemanko, witam was na moim kanale. Kontynuujemy sobie przygodę z Arkanią, Gotikiem czwórką naszą. Co prawda wiele osób mi tu mówi, że Arcania to nie jest Gothic cztery, jednak początkowo ta gra ta się nazywała i tak ja będę to nazywał, no bo jakby to inaczej mówić, bo ta gra dlatego powstała, ma powiązanie z Gothiciem, no i tyle.
Najlepsze towary dla najlepszych klientów.
Moim zdaniem możecie się nie zgadzać, ja tu jeszcze tylko mikrofon poprawię, żebyście mnie lepiej słyszeli, możecie się z tym nie zgadzać, ale moim zdaniem no to też nie jest Gothic. No to też nie jest Gothic, ja mówiłem to nieraz, że patrząc na tę grę jako na R P G, no to nie jest zły.
Nikogo nie ma w domu.
Jednak jako Gothic to jest tragedia. Tutaj zombiaki. Kurczę, no walim. Jakieś krytyczne. Czy krytycznych tu nie mamy? Chyba nie mamy. O kurczę, i silny atak i nie trafiłem, no. Dobra, nie żyję. Zasuwamy dalej. Zapis gry. To nas tutaj czeka. Czy ja tędy... O kurczę, tutaj są wojownicy jeszcze. Pyk, unik, ale średnio się udał. Pyk. O, temu się, przed tym się udało. O, trafił jednak. A ja mu w plecy. Cyk i tyle i po nim. Dobra, idziemy schodami na górę. Zobaczymy, co nas dalej czeka. Wszystko się nagrywa? Nagrywa się jak najbardziej. Jest Lester. Cześć Lester. Łyk kawusi, w międzyczasie będziemy rozmawiać.
Patrzcie no, mój przyjaciel! I to w jednym kawałku!
W jednym, jednym.
Widzę, że nie ucierpiałeś tak bardzo. Przysyła mnie Diego.
Aha.
Diego, spotkanie się udało?
Milten jeszcze się nie pojawił. Jak wygląda sytuacja u was?
Znaleźliśmy aż trzy sposoby, żeby dostać się do fortecy. Roter, Gilvi i Daranis ciągle spierają się, który z nich jest najlepszy. Może ciebie posłuchają.
Roter, Gilvi i Daranis? Co oni tu robią?
Którzy to są?
Najlepiej będzie, jak sam ich zapytasz, przyjacielu.
Gość jaki ma, <laughs> jaką ma śmieszną twarz w ogóle takie. Co nie? Mm, oni są gdzie? Oni są chyba tu dalej, co nie? Jak mi się przynajmniej wydaje. Tam jest dwóch i tu jest jeden. O, ten jak wyszedł.
W czym mogę ci pomóc?
Cześć Daranis.
Kogóż ja tu widzę? Witaj.
Witaj.
Lester twierdzi, że znasz drogę do fortecy.
Pracuję nad tym, to fakt.
W czym problem?
Ten krąg teleportacyjny ma swój odpowiednik w fortecy, ale skoro nas tam nie było...
Nie możemy się tam przenieść. Po co marnujesz na to czas?
Ponieważ ten, kto posiada runę rozkazu, może uaktywnić kamienny krąg z pewnej odległości. Stworzyłem golema i posłałem go do swojego sklepu po starą runę Miltena, ale zaczynam się martwić.
Okej. No golema raczej nie ma.
O golema? Powinien już dawno wrócić. Hmm, może został uszkodzony.
Okej.
Dlaczego twój pomysł jest lepszy od pomysłów Rotera czy Gilvi?
Właśnie.
Bo w przeciwieństwie do innych, ja gwarantuję, że dostaniesz się do fortecy.
Mhm.
Sprytnemu magowi poszukiwania golema nie powinny sprawić trudności. W dzielnicy portowej łatwo jest uniknąć pocisków i równie łatwo oszukać atakujących wręcz. Sam bym to zrobił, ale ostatnie zaklęcie bojowe rzuciłem jakieś dziesięć lat temu.
Okej. Czyli taki z ciebie mag. Dobra, ja nie wiem, czy ja chcę jego zadanie robić. Jest ta babeczka.
Przeklęci nieumarli zajęli śródmieście.
No, no.
O, kogoż my tu mamy?
Okej.
Za wszelką cenę muszę dotrzeć do fortecy. Lester twierdzi, że wiesz, jak to zrobić.
Zgadza się. Natknęłam się na mężczyznę o imieniu Snaf. Jest królewskim kucharzem. Pilnie musi się dostać na zamek, ale jego dom otoczyli nieumarli. Jeśli oczyścisz drogę do fortecy i bezpiecznie go tam doprowadzisz, będzie mógł za ciebie zaręczyć. A wtedy straże powinny cię wpuścić.
Okej. Dobra, bierzemy ten plan.
Podoba mi się twój plan.
Wydaje mi się.
Pomogę Snafowi i zaprowadzę go do fortecy.
Tak właściwie to dał mi już klucz.
Zobaczymy, czy się uda. Jak nie, to wybijemy wszystko.
Proszę. Ale droga do dzielnicy bogaczy jest zabarykadowana.
Ale?
Będziesz musiał pójść naokoło.
Dobra.
Nie ma problemu. Gdzie mam się udać?
Przez piwnicę Diega dotrzesz do kanałów.
Okej.
Z kanałów przejdź do ścieku, a stamtąd do wschodniej części dzielnicy bogaczy. To otwarty teren, w sam raz dla strzelca. Snaf mieszka w zachodniej części dzielnicy. To jeden z domów na rogu placu. Postawił na parapecie świeczkę, żebyśmy mogli go znaleźć.
Okej. Czyli tak. Okej, mam tu klucz, okej, zasuwam. Dobra, to ja nie biorę tych dwóch kolejnych misji. Jeżeli bierzemy i tak to. Okej, udało się. Nic fajnego. Tutaj cy, cyk, cy, cy, okej. Cyk, cyk i cyk, okej. Za szybko po prostu nie można bez kicha. To jest dla na dystansowe. No dobra. Ale my będziemy z magii po prostu, z aksa będziemy walić. Będziemy z aksa walić i tyle. Tutaj i tędy? Do ścieku? O, tu jest jakaś skrzynka jeszcze. Ja ją chcę. Pyk. pięćdziesiąt osiem. Okej. Uuu. Uuu, ale nie wiem. Nie wiem, czy go chcę, szczerze. Z jednej strony trochę mnie kusi, ale z drugiej strony wydaje mi się, że to leczenie, e, leczenie nam bardzo dużo daje.
Dobra, udało się. Zasuwam dalej, tutaj jest kolejny. Dobra, zaraz. To w takim razie sobie na chwilę sprawdzimy, co nie? Walczymy z jednym przeciwnikiem. Zobaczymy, jak się... Szczerze? Ja, szczerze, ja prawie żadnej różnicy nie widzę, co nie? Ja prawie... Yy, to nie, to jest to. Szczerze, ja prawie żadnej różnicy nie widzę. No jest trochę, ale co to jest za różnica? To jest naprawdę śmieszna różnica. Jak na to, że to mnie leczy, a tamto nie. Yy. Cyk, zapisujemy. Pyk, mam już lepszą kulę ognia. Znaczy wygląda lepiej, ale w sumie leci tak samo jak leciała. <laughs> Co nie, więc się za dużo nie zmieniło, ale okej. Tutaj są kolejne zombiaki. A, bo... Dobra, ja w ogóle wybrałem drogę strzelca, a ja jestem wojownikiem. To trochę tego nie ogarnąłem, ale mniejsza o to, tutaj jest bez problemu i tak. Już wiem, o co chodziło. Już wiem, co ja źle zrobiłem, ale szczerze nie przejmujemy się tym ani trochę. Jesteśmy trochę magiem. Faktycznie tu jest dużo ich. O kurczę, on mi fajnie, on mi ładnie walnął. No więc bez tego leczenia to by była kicha straszna, jak wam mam być szczery. Dobra, bo on... Dobra. Dobra. Git. I mamy prawie całe H P. No i właśnie, że tak powiem, jest idealnie. Czy tutaj jest ta świeczka? Na parapecie. No tak, to jest tu. Drzwi. Żyjesz, kolego? On jest chyba na górze. Jest! Jest, mamy go. Znaleźliśmy. Tego rodzynka. Snaf. Jesteś Snaf?
Jesteś Snaf?
Ktoś ty? Jak się tu dostałeś?
Przysłała mnie Gilvi. Mam cię zaprowadzić do fortecy.
Gilvi? A, kobieta z łukiem? Chciała mnie uratować. Czy wokół jest bezpiecznie?
Nie, zaczekaj tu, a ja się szybko zajmę nieuma...
Nieumarłymi. Dobra, dawaj tu.
Dobrze, że tu jesteś.
Nieumarłymi. Gdzie oni są? Oni są jeszcze tam. A jakbyśmy faktycznie walili cyk z dystansu w niego?
No ogólnie my jakbyśmy dodawali do łuku, to byśmy byli koty, szczerze wam powiem, co nie? Jeszcze rzeczy pod łuk. Tak mi się przynajmniej wydaje. Byśmy byli naprawdę koty. Teraz tak, jeszcze ja mu walnę tutaj cyk z tego. No kurczę, o. Patrz, cyk i dobijemy go. Pyk, no i dobra, i po robocie. I jest czysto. Mordo, mamy to. Uzupełnione zadanie. Możesz schodzić, mordeczko, kucharzyku. Chociaż on wygląda bardziej jak wojownik niż jak kucharz, ale dobra. Jest, zadanie wypełnione.
A, to ty.
Oczyszczona droga dla ciebie.
Czy wokół jest bezpiecznie?
Nieumarli nie będą już nas więcej niepokoić. Ruszajmy.
Dobrze, pospieszmy się, zanim pojawi się ich więcej.
Ruszamy! Gość nawet ma tarczy na ramieniu, morda. Gość jest dobry. O, jemu się, ogólnie jemu się chyba nie śpieszy, wiecie? On ma tak trochę wywalone. Serio? Ruszajmy, zanim zjawi się ich więcej. I gość... A tam są jeszcze. O kurde, jak nie widziałem. Kurczę. Wow. Zabili mnie. Wow, wow. Rzucili się w pięciu, to wam powiem szczerze. Było grubo. Było grubo. Nie sądziłem, że tak się wydarzy. Okej. I on już, on już chyba tam poszedł w ogóle, tak? I, aha, już idzie, dobra. Ja to oczyszczę, zanim on tam w ogóle dojdzie. Zrobimy tak, że już tego pierwszego będę trzaskał z łuku. Dobra. Dobra, jeden nie żyje. To jest tak, że oni obrażenia mają dużo po prostu. Dobra. On będzie tak chronił cały czas. Dobra. I dobra, i wszystko pokonane. A gdzie jest nasz ziomeczek? On poszedł chyba by... A idzie, idzie, idzie. Już myślałem, że on poszedł bez nas w ogóle, co nie? Już myślałem, że on naprawdę poszedł bez nas. Chodź. Pani Kasztan. Wszystko jest git.
No, koniec z tymi przeklętymi truposzami.
Udało się.
Oj, sądziłem, że już po nas. Patrz, strażnicy otwierają bramę.
Wow, wow. Dawaj tu. Wow. Otwierają nam bramę, a ja wezmę sobie łyka. Ale idę z tobą powoli. On tak jakby chciał biec, ale tak nie do końca, tak troszeczkę. Tylko ciut, ciut. O, teraz jakbyśmy szli, co nie? No, dobra. I o co tu chodzi? Jest ta babeczka.
Ty?
Zyra.
To się robi niedorzeczne. Co ty tu robisz?
Cały czas ją spotykamy.
Najpierw ty zdradź, co robisz w mojej fortecy.
Twojej fortecy?
W królewskiej fortecy. Co tu robisz?
Szukam Daki.
I znalazłeś. Czego ode mnie chcesz?
Z Daki?
Ty jesteś Daka?
Z Daka?
W turniarze? Tak. Chwila. Przysłał cię Diego, prawda?
Tak.
Czego chce?
Okej.
Cóż, Zero, Dako, jakkolwiek się tam zwiesz, Diego cię potrzebuje.
Daku.
Może udowodnić Hagenowi swą niewinność.
Teraz to niewykonalne.
Chcesz go zostawić w potrzebie?
Nie mam wyboru. Hagen zaginął.
Aha.
Zaginął?
Ten głupiec wyruszył ze swoimi wojskami, aby stawić czoła Drurhangowi w bastionie. I nie wrócił.
Okej.
A więc Hagen nie żyje.
Lub gorzej.
Zobaczymy.
Nie zamierzasz chyba...
Wyruszam do bastionu.
Wyruszam do bastionu.
Gdzie to jest?
Gdzie to jest?
Przy wschodniej bramie.
Uda nam się.
Jeśli koniecznie musisz się tam udać, przejdź mostem z dziedzińca w okolicy areny. Każę otworzyć bramę.
Dobra. Ale gdzie jest Robar? Zapiszę. I Rob... A, wypiłem miksturkę. Nie trzeba było, ale dobra. Czy Robar jest na górze?
Nick?
Jest. Jest Robar.
Szlachcic? Z odległej wyspy? Raczej żartować.
Jest Robar. On oszalał. Jest Bezi. Jest Bezi, kurde. Jęczy.
Król Robar?
Nie pozwolę na to. Nie pozwolę na to. Jestem królem!
Okej. A mogę go zaatakować?
Powracają.
Nie, nie mogę go zaatakować. Jemu odwaliło ogólnie. No po prostu mu odwaliło. Kurde, no.
Pyk. Okej. Nie wiem, czy to było takie dobre, czy nie, ale dobra, zbadam sobie jeszcze. Czy tutaj może być jakaś skrzyneczka? No bo coś tu może być tak naprawdę, co nie? To jest jakaś babeczka. O, jest. Okej. Coś tam dostaliśmy, szału to to nie ma. Ale może coś znajdziemy, jakąś lepszą broń na przykład. Jeszcze. Albo i nie. A, chyba tyle.
Najemnik?
Ruda. No tak powiem szczerze, bardzo biednie jest w tym. U nich w tym, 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 tym zamku. Szczerze. Bo udało się. Okej. No to chyba tyle. Do bastionu trzeba się udać. A bastion jest gdzie? Gdzie ja pójdę do tego bastionu? A tam jest coś. Tędy już chyba nigdzie. A, chyba że tędy ja muszę iść. Ale to jest loch. Tu widzę, że jest loch. Ja tym lochem dalej nie przejdę. Szósteczka. Aha, tylko tak, my po zamku nie możemy szybko biegać. Okej, tu dopiero. I musimy przejść tędy, do bastionu lecimy. Tutaj nic nie zrobię z tym. W tą stronę brama jest otwarta. Są dalej zombiaki? Nie, to są ludzie już. To są już zwykli ludzie. Czy ja tą bramę mogę otworzyć? Nie. Co to jest? Z kim wy jesteście? Kim wy jesteście? Kurde, co wam odbiło? Oni oszaleli? Szaleju się najedli? Dobra, nie żyją. Okej. Nie wiem, czy to ja mam iść tu? Chyba w tą stronę. Chyba w tą. Ale zaraz się... Nie. Bo tutaj teraz robię kółko, ale okej. Z tym też będziemy walczyć.
To dla mnie pestka!
Ale dostał w głowę.
Dostaniesz za swoje!
Pyk.
To dla mnie pestka!
Okej, ale już się leczę, w ogóle na maksa się leczymy, jak tak walczymy. Ale oni dużo dodają H P, jeżeli zabierają, jeżeli faktycznie trafią tym silnym atakiem. Zasuwam do niego bez miecza, bo jest szybciej po prostu. Najemnicy, kurczę, zachciało im się. Co, nie żyjesz, kolego, tak? Tu mogę wejść? Nie wejdę tutaj. Tutaj nie wejdę, okej, to idziemy w takim razie tu.
Dobra. Dobra. Pyk. Giniecie, kurcze, cwaniaczki. Dobra. Dobra, i jeszcze tego. Pyk. No i elegancko. Mamy wszystko.
Blanki przy wschodniej bramie. Udaj się tam.
Okej, tam go widzę. Dobra. Jet, to jest jakiś gość. To już nie jest zwykły, kurde, najemnik. Dobra, nie żyje. Dobra, pyk, pyk, dobra, nie żyje. Jeszcze tego. I ostatni, dobra, udało się. I tam mamy iść do Xardasa, idziemy do Xardasa. Zobaczymy, co ten Xardas powie, chyba że... A tu jeden został. Dobra, nie żyje. Nie wiem, czy ja mam z tym Xardasem pogadać, a pójdziemy do niego, zobaczymy, co tam powie. O, o. Zjawa, o, możemy z nim pogadać?
To ty.
Xardas jest.
Poczyniłeś ogromne postępy. Jednak wkrótce będziesz potrzebował mojej pomocy.
Okej. Po co mi twoja pomoc?
Po co mi twoja pomoc? Skąd mam wiedzieć, że nie współpracujesz z Ziszą?
Z Ziszą.
Mam własne plany dla tego świata, a Anbale stanowią pewną komplikację.
Okej.
Jakoś nie wzbudzasz we mnie zaufania.
Okay. Xardas jest dobry chłopak.
Jeśli chcesz osiągnąć swe cele, przyjmiesz moją pomoc. Król Rhobar za mnie poręczy.
No, no to coś, no może i tak.
W tej chwili król nie potrafi sam podetrzeć sobie tyłka.
<laughs> No, dokładnie ty.
Jak mógłby za ciebie poręczyć?
Zrobi to. Już ja tego dopilnuję.
Będziesz potrzebował jego wiedzy.
Jak jego wiedzy?
Niech zgadnę. Wszyscy byliście przyjaciółmi. I gdy Diego miał pięć lat, opowiadaliście mu bajki na dobranoc.
<laughs> No prawie.
Król wetknął mi kiedyś między żebra całkiem spory kawał żelastwa. Mimo to był przydatny. Zupełnie jak ty.
Hmm.
Witaj, pasterzu z
Czyli tyle. Tyle się od niego dowiedziałem. Dobra, zasuwamy tędy. To jest chyba dalsze, dalsza część naszej eksploracji i będziemy mogli wyjść dalej. Tak, no bo tu...
Dorwać go! Załatwię cię!
No dobra, łucznik szybko pada chociaż. Ma gorszą zbroję. Dobra. Ten mu nie pomaga, ten go nawet nie widział, tak? Ten mnie nawet nie widział. Dobra, ginie. Czy teraz którędy? Tędy? Tak, na górę chyba. Tak, na górę, na wieżę? Nie, to nie ma sensu. Ale mamy kuszę jakąś. Okej. I to raczej nie tu, ale wychodzę stąd. Zapiszę sobie F pięć. Tutaj jest kolejnych dwóch. Tędy chyba będę mógł zejść. Dobra. Strażnik ginie. Tędy nie wejdę. Okej. Czyżby to było tyle? I ja po prostu tutaj przyszedłem po expa? Bo tak, tutaj nie wyjdę. Tutaj mogę przebiec, ale tu więcej się nie wydarzy. Czy ta brama jest otwarta? Nie, ale mogę iść tutaj jeszcze. Okej. Tutaj mamy kanały. I tutaj ktoś jest. Co to jest? W tym momencie nie mogę tego użyć.
Tutaj. Czy przysłała cię taka?
Nie przysłała mnie da... Aha. Bo strażnika nie pokonałem, pewnie dlatego. Okej. Okej, bo ich jest tutaj dużo. Kurczę, no.
Dobra, nie żyją. Nie wiem, czy nie mają tutaj klucz, czy nie. Ale mają kuferek. A ja wszystko zeb- Okej, się zbiera wszystko. Czy dostałem jakąś lepszą broń? czterdzieści pięć. No nie, sztos jest w ogóle ta, ale ta tamta tak naprawdę... Nie wiem, gdzie ona jest teraz. Ta. pięćdziesiąt osiem, no ale szczerze... Szału nie robiła. Przy obrażeniach, co nie? Jakby regenerowała H P, to tak, chciałbym taką broń, ale nie regeneruje, więc nie chcę.
Nareszcie. Ratunek. Już myślałem, że umrę z głodu.
Czyja jest skrzynia, z której zabrałem klucz do celi i tę bransoletę?
Drurhanga.
Drurhanga? Gdzie go znajdę?
No tam ci sobie wychodzą.
Nie ma go tu. Rozkazał wyprowadzić lorda Hagena na arenę, a potem zniknął.
Co Drurhang zamierza uczynić z Hagenem?
Chce zrobić widowisko dla swoich ludzi i zabić go na arenie lorda Dominika.
Uuu.
Jak mam się dostać na arenę?
Przez ściek. Jest tam podziemne przejście, które prowadzi do cel przy arenie. Najlepiej skorzystaj z tylnego wyjścia w zachodniej części bastionu. Tamtędy właśnie poszli ludzie Drurhanga, gdy zabierali lorda Hagena na arenę. Trzymaj. Ukradłem ten klucz jednemu z nich. Drurhang rozdawał je swoim ludziom. Dzięki niemu powinno ci pójść nieco łatwiej.
Dzięki za pomoc, mordo. Mordeczki, zapisik. Jeżeli wam się podobała, łapa w górę, sub, komentarz. Siemanko.